Cześć! Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak bawić się ze swoim gekonem za pomocą takiej oto tubki po ręczniku papierowym. Ale chyba nie myśleliście, że ja tak na serio, nie? A już Wam mówię, dlaczego postanowiłem nagrać to wideo, bo grzebiąc troszeczkę w internecie na temat gekonów orzęsionych, natrafiłem na taki oto artykuł. Słuchajcie i czytajcie. Jak bawić się z gekonem? Niektóre uwielbiają wspinać się na drzewa i skakać z nich. Inne uwielbiają turlać się w rolce po ręczniku papierowym. Przygotowanie karnawału dla gekonów to świetny sposób, aby dowiedzieć się, co lubi robić twój gekon. Uważaj tylko, żeby nic na niego nie spadło i nie zmiażdżyło twojego gekona podczas zabawy. Jakiego kur... karnawału? Dlaczego ja w ogóle nagrywam to wideo? Ponieważ lubię, gdy zwierzętom nie dzieje się krzywda, a ten artykuł można powiedzieć, że wręcz nawołuje do znęcania się nad zwierzętami. Można byłoby powiedzieć, że strzelam sobie troszeczkę w kolano, bo mam hodowlę gekonów orzęsionych i mógłbym je promować jako super ekstra pupile domowe, z którymi można się bawić, wygłupiać, śmiać, nie wiem, rzucać tam, nie wiem, co, co, cokolwiek, tak? Ale tak nie jest i chciałem to Wam wytłumaczyć, że e, by nie traktować gadów jak psa czy kota. To, że widzimy pewne zachowania e, u ge- gekonów, czy tam innych gadów, które są ala ludzkie, ala takie psie, kocie, to jest tylko i wyłącznie nasza błędna interpretacja, bo to, że jeden wchodzi na drugiego, to nie po to, żeby się przytulić do niego, tylko żeby go zdominować. E, więc nam się wydaje, że o, fajnie, misie, pisie się przykleje, przy, przy, przytulają, a tak naprawdę jest to dla nich ogromny tam, może nie ogromny, ale jest to dla nich stresor i to nie jest nic fajnego, tak, że tam jeden osobnik dobi-, no, dominuje e, drugiego, tak. E, to, że nie wiem, gekon wchodzi nam na ręce, to nie po to, żeby się do nas tam przytulić, czy się z nami pobawić, tylko pewnie jest to najszybsza droga, żeby spierdzielić z tego terrarium. Gekony orzęsione też mają taką tendencję, że lubią wchodzić na wyższe punkty, a my jesteśmy często wysoko i jesteśmy drabiną do góry, tak? Więc le-, lezie po nas, idąc wyżej. Bo gady od ssaków różnią się też tym, że ssaki lubią się bawić, dlatego że jest to ich naturalny mechanizm zaprogramowany, bo przez zabawę rozwijają swoje umiejętności, chociażby tam polowania, czy tam, nie wiem, uciekania, a gady mają na ogół już to wszystko zaprogramowane, tak? Gekon się wykluwa i praktycznie po kilku dniach już zaczyna przyjmować pokarm, polować i tak dalej. On nie rozwija tych umiejętności, on je praktycznie ma. Tak samo wąż, Nie jest tak jak u ssaków, że matka uczy tam dzieci polować, tak? Czy tam cokolwiek uczy, tak? Tutaj matka znosi jajo i ma wywalone, na razie, radźcie sobie maluchy, nie? Więc jest dużo różnic między ssakami i gadami i nie powinniśmy traktować ich tak samo, bo tak jak pies na przykład jest zwierzęciem stadnym i lubi towarzystwo ludzi, czy innych zwierząt, czy tego samego lub innego gatunku nawet, to gekony są zwierzętami, nie są zwierzętami stadnymi, są samotnikami, więc inny osobnik będzie dla niego ewentualnie stresorem, a inny osobnik innego gatunku będzie już mega stresorem i potencjalnym zagrożeniem. I my dla takiego gekona nie jesteśmy pupilem, do którego on leci, żeby się z, nie wiem, z nami przywitać, co może nam się tak wydawać, że tak jest, ale tak nie jest. Ewentualnie możemy go oswoić na tyle, że nie będzie się tak bardzo stresował, widząc nas czy łażąc po naszych rękach, tak? Ale będzie dalej nas traktował bardziej jako drzewo niż jako naszego kompana do zabaw, nie? Bo gady się nie bawią z natury. Także podsumowując ten krótki filmik, gady to gady, ssaki to ssaki, ryby to ryby. Są różnice gatunkowe i traktujmy gady, jakby tego chciały, czyli dajmy im maksymalnie dużo spokoju, nie zawracajmy im gitary, nie stresujmy ich ciągłym tam, nie wiem, wyciąganiem, czy braniem na ręce, czy w ogóle puszczaniem po pokoju, bo tak naprawdę jest to dla niego jakiś tam stres. To, że on tam biega, skacze, to nie znaczy, że on się bawi, tylko on po prostu pewnie myśli, jak stąd spierdzielić i znaleźć jakieś bezpieczne miejsce.